Niebo nad miastem było ciężkie, jak koc, wyciągnięty z prania tuż przed burzą. Lena stała przed kutą bramą i czuła, że w żołądku coś się zwija, jakby ktoś zwinął w pięść nitkę nerwów. Właśnie tu miała podjąć decyzję, która pachniała jednocześnie wybawieniem i czymś, przed czym człowiek zwykle ucieka. Po drugiej stronie czekał mężczyzna, o którym mówiono, że umie układać świat pod linijkę. Miał dom, który można by pomylić z małym muzeum, i serce, o którym nikt nic nie wiedział. Nazywał się Adrian Kosiński i zaproponował to, czego nie proponuje się obcej. Dach, opiekę i plan, w którym ona ma sprowadzić na świat dziecko, a potem zniknąć z pieniędzmi na nowy start. Bez pytań o uczucia, bez zamieszania. Gdy pierwszy raz weszła do środka, uderzył ją zapach politury i cytrusów, które rosły w oranżerii jak małe słońca. Posadzki były tak gładkie, że aż chciało się zdjąć buty. Z sufitu patrzyły żyrandole, jakby pilnowały, by każdy krok miał sens. Ludzie poruszali się miękko, prawie bezgłośnie. W dłoni Leny leżała cienka teczka, a w środku umowa, która udawała, że jest tylko papierem. Usiedli naprzeciw siebie przy stoliku w oranżerii. W szkłach okularów Adriana odbijała się zieleń liści. Mówił krótko, bardziej o logistyce niż o życiu. W jego głosie coś dzwoniło. Ostrożność? Lęk? A może zwyczaj nieprzepuszczania przez gardło zdań, które mogą człowieka rozmontować? Lena słuchała i wciąż widziała ławkę pod wiaduktem, na której zdarzało jej się zasypiać, i spojrzenia ludzi, którzy przenikają cię wzrokiem na wylot i odkładają na półkę nie mój problem. Nie spała tej nocy. Siedziała na brzegu łóżka w pokoju gościnnym i liczyła oddechy, jak się liczy pociągi, które mijają stację. Raz szybciej, raz wolniej. Wspominała zapach zupy z dzieciństwa, rozgrzewający jak słońce po zimie. Przypominała sobie palce matki, zawsze pachnące mąką, i ojca, który potrafił z niczego zrobić półkę, a z półki małe miejsce na czyjeś marzenia. Rano powiedziała tak. Powiedziała tak dlatego, że czasem życie podsuwa człowiekowi deskę na wodzie i nie ma sensu pytać, kto ją trzyma. Pierwsze dni były jak chodzenie po czyjejś pamięci. Każda szuflada otwierała się z dźwiękiem dobrze naoliwionej przeszłości. Kucharka, pani Wanda, patrzyła na Lenę ciepło, jakby już kiedyś ją widziała w innym życiu. Lokaj Staszek mówił mało, ale to, co mówił, było jak poręcz, której można się złapać w ciemności. A była też Izabela, prawa ręka gospodarza, z twarzą jak cienka linijka, którą mierzy się innych. Działała sprawnie, mówiła chłodno, lubiła porządek do tego stopnia, że ludzie stawali się w jej oczach elementem architektury.
Tu obowiązują zasady, oznajmiła pierwszego dnia. Pewne skrzydła są zamknięte, do gabinetu pana, wyłącznie na zaproszenie. Proszę nie wchodzić do pracowni. Ogród podzielony strefami, proszę pamiętać. Lena uśmiechnęła się uprzejmie, bo tak było łatwiej. W środku zaś pociągnęła grubą linię w zeszycie myśli, przejść przez to, nie zgubić siebie. Wieczorem zasnęła dopiero, gdy usłyszała z daleka pracę automatycznych zraszaczy. Woda syczała jak oddech ukojonego zwierzęcia. Adrian był poprawny do bólu. Upewniał się, że badania są zrobione, że jedzenie jest takie, jak trzeba, że dla świętego spokoju dopilnowano najdrobniejszych detali. Nie dopytywał o sny, nie pytał o przeszłość. Zamiast tego przyniósł któregoś dnia zeszyt w twardej, ciemnozielonej okładce, takiej, której aż chce się dotknąć palcem. Położył go cicho na stole. Pani Lena lubi rysować, powiedział, jakby to była neutralna informacja, jak stan powietrza. To może pomóc. Zeszyt okazał się wejściem do oddechu. W pierwszych szkicach pojawiły się rośliny z oranżerii, z piórkami liści, które tupią cicho, kiedy nikt nie patrzy. Potem pojawiły się twarze, których Lena nie chciała już pamiętać, a jednak wróciły, by zostać na papierze, nie w głowie. Im bardziej rozpychało się w środku spokojne, tym wyraźniej w powietrzu wisiała cienka nić niechęci. Izabela potrafiła zamienić każdą małą sprawę w przypomnienie o miejscu w szeregu. Gdy Lena sięgała po chleb ręką, słyszała: sztućce są po coś. Kiedy prosiła o rozmowę z lekarką, dostrzegała uśmiech bez uśmiechu. Proszę mówić wyraźniej. W garderobie ktoś zawiesił na widocznym miejscu sukienkę tak jaskrawą, że bolały oczy. W tym będzie pani wyglądać reprezentacyjnie, skwitowała Izabela. W słowie reprezentacyjnie zgrzytał żwir. Mimo to Lena przeszła przez kolejne tygodnie łagodnie, bo tak potrafiła. Rytm wizyt w klinice, zapachy kremów, ostrożne spacery po ogrodzie. Aż pewnego dnia, gdy ziemia wydawała dźwięk bardziej głuchy niż zwykle, lekarce zaświeciły się oczy. Ekran pokazał to, czego nikt się nie spodziewał. Lena poczuła, że świat robi jej miejsce większe niż prosiła. Adrian na moment stracił grunt. W tej sekundzie zrozumiał, że nawet najdrobiazgowszy plan musi kłaniać się czemuś, co poza planem. Od tamtej chwili w domu było jakoś jaśniej. Adrian, wciąż nieporadny w czułościach, ale już nie uciekający w papier, zaczął przychodzić do oranżerii bez powodu. Siadał na brzegu stołu i słuchał, jak Lena opowiada o kolorach, które najłatwiej pomylić o świcie. Któregoś wieczoru wyznał, że jego ojciec zawsze mówił: najważniejsze dzieje się, kiedy człowiek ma zajęte ręce czymś drobnym i że może całe życie miał zajęte ręce złymi rzeczami. Nie wszystko było łagodne. Pewnego dnia w jadalni ktoś zostawił pismo z krzykliwą ilustracją. Nie trzeba było czytać, żeby zrozumieć. Cudza historia stała się towarem.
W akapitach, których nie warto pamiętać, przerabiano życie na ciekawostkę. Nie było tam ani jednego słowa o cieple dłoni, która trzyma za rękę w nocy. Były tylko kąty, przez które łatwo się klika. Lena przejechała palcami po okładce i poczuła, jak wstaje w niej fala, nie gwałtowna, tylko uparta. Nie powiedziała nic, ale już wiedziała, że kiedy nadejdzie właściwy moment, odda ten dług światu po swojemu. Adrian poszarzał. Zrozumiał, że ktoś rozsznurował ich prywatność jak but w biegu. Wkrótce potem, niby przypadkiem, znalazła w listwie korytarza miniaturowe oko. Urządzenie, które pamięta więcej niż powinno. Podsunął je Staszek, nie pytając, czy wolno mu w ogóle to widzieć. Z karty pamięci wypłynęły głosy, których nie dało się pomylić. Nakręcana uprzejmość Izabeli, pewność prawnika z głosem smarującym każdy kant, szept, w którym tliło się przekonanie, że wszystko można poustawiać, jeśli odpowiednio się za to zapłaci. Były tam rozmowy, po których człowiek ma ochotę przewietrzyć serce. Były pomysły na to, jak wyglądająco opowiedzieć tę historię światu, żeby nikt nie zadał niewygodnych pytań. Lena przesłuchała całość do końca, a potem odnalazła w sobie spokojny, niewzruszony punkt. Z tym punktem poszła do Adriana. Nie było w tym teatrzyku, nie było triumfu, była prosta decyzja. Nic więcej nie zbudują na krzywym fundamencie. Zebrali wszystkich przy długim stole. Szklanki połyskiwały jak małe latarnie. Adrian włączył nagrania. Dźwięk miał zapach żelaza, ostry, metaliczny, czysty. Izabela uniosła podbródek, prawnika nagle zaczęły interesować własne paznokcie. Pani Wanda stała w drzwiach, płucząc ręce w ściereczce, jakby chciała zmyć z palców cudzy wstyd. Staszek patrzył w podłogę, a i tak wszystko widział. To nie jest sąd, powiedział Adrian, gdy wybrzmiała ostatnia sylaba. To jest lustro. W jego głosie, dotąd równym jak nitka, pojawił się cieniutki zadzior. Spojrzał na Izabelę i zobaczył w jej oczach coś, czego wcześniej nie widział. Nie zdziwienie, nie skruchę. Wyłącznie urażoną elegancję. Dziękuję, powiedział chłodno. Wystarczy. Oddasz dostęp do wszystkiego, co dotąd kontrolowałaś. Dziś. Później przyjdą ludzie, którzy zamkną sprawy formalnie. Prawnik próbował mówić o paragrafach, ale słowa wracały do niego jak gołębie, którym ktoś obciął skrzydła. Lena patrzyła spokojnie. Nie cieszyła się. Prawda raczej nie jest powodem do fajerwerków. To jest coś, co stawia się na stół w białym świetle, bez dekoracji. Wkrótce przyszedł czas porodu. Noc miała zapach szpitalnej czystości, zmieszanej z tremą, która drży w łopatkach. Lena pamięta dłonie Adriana, na początku zbyt twarde, potem mięknące, kiedy uczył się rytmu jej oddechu.
Pamięta też dźwięk, który zmienia człowieka bez pytania. Płacz nowonarodzonego. Ten dźwięk rozcina powietrze i zszywa je na nowo, mocniej. Wracali do domu już inni. Świat dalej szeleścił cudzą ciekawością, ale na progu zatrzymywał się coś bardziej konkretnego. Płacz, głód, sen, kołysanie. Rzeczywistość, która każe odłożyć wszystkie wielkie słowa na półkę i nauczyć się wiązać kocyk tak, żeby stopy nie marzły. Lena trzymała dzieci blisko i nie pozwoliła nikomu wziąć tej bliskości w cudzysłów. Adrian niemal niepewnie brał na ręce odpowiedzialność, delikatną, a przez to ciężką. Wieczorami przysiadał przy łóżeczku, pozwalając, by jego oddech dopasował się do ich. Nagle okazało się, że w jego kalendarzu od dawna brakowało miejsca na takie sprawy. Spokój nie jest jednak pancerzem. Kiedy pojawiły się zdjęcia zrobione bez zgody, kiedy ktoś znów spróbował sprzedać ich życie jak potrawkę z sensacji, Adrian wyszedł przed dom i powiedział prawdę. Bez sloganów. Powiedział, że pomylił odwagę z kontrolą, że kontrakt był jego lękiem przebranym za rozsądek, że jeśli ktoś szuka tam skandalu, niech idzie gdzie indziej. A potem ogłosił, że zamiast zasilać pustą galanterię dobroczynnych bali, zacznie budować miejsce, gdzie kobiety w trudnych sytuacjach znajdą nie tylko materac, ale ludzkie dzień dobry. Lena patrzyła na to z dystansem i z czymś, co było blisko czułości. Nie dlatego, że kocha się słowa, dlatego, że zobaczyła czyn. Dom, w którym pierwszego dnia nie pytano o dokumenty, tylko o to, czy ktoś jadł. Pani Wanda została tam królową kuchni. Staszek, niezastąpiony w rzeczach, których nie widać, poukładał rytm jak dyrygent orkiestry autobusów, grafików i drobnych cudów. Lena malowała ściany tak, by nawet cień mógł odpocząć. Po stronie tych, którzy zawinili, przyszła kolej na rachunki. Niespektakularne, prawdziwe. Izabela stanęła przed ludźmi od pytań i choć trzymała się prosto, musiała wypowiedzieć słowa, które smakują jak kreda, że przekroczyła granicę. Prawnik, który znał wszystkie dróżki, znalazł się nagle na poboczu własnych map. Redaktor, co lubił tłuste nagłówki, został z ciszą, którą trudno sprzedać. Nikt nie spadł z urwiska, ale przestawiono kilka mebli we właściwe miejsca. W domu nastąpił zwyczajny cud, powtarzalność, która koi. Dni pachniały naprzemiennie krochmalem i mydłem, a wieczory herbatą z cytryną. Lena uczyła się znów ufać, kroczek po kroczku, jak dziecko uczące się chodzić po miękkim dywanie. Adrian uczył się przepraszać, co w jego ustach brzmiało najpierw jak obcy język, ale szybko stało się domowe. Gdy powiedział to pierwszy raz, bez jednej teatralnej nuty, poczuła, że jej plecy przestają nosić cudze ciężary.
Przepraszam, że zamieniłem cię w rozwiązanie, powiedział, i że pozwoliłem, by ktoś mówił o tobie tak, jakbyś nie miała imienia. Przepraszam, że chciałem kupić coś, co można tylko dostać, jeśli się na to zapracuje codziennością. Nie trzeba było długich przemów. Lena skinęła głową i odpowiedziała spokojnie. Ja też przepraszam. Za to, że byłam gotowa uciekać, zanim spróbowałam powiedzieć, czego potrzebuję. Za to, że robiłam z ciebie twierdzę, którą trzeba zdobywać, zamiast człowieka z trzeszczącym sercem. Wspólne życie nie zostało obwieszone złotymi ramkami. To raczej wieszak w przedpokoju, na którym wiszą przemoknięte kurtki, kubek, do którego ktoś zawsze odstawia łyżeczkę nie tam, gdzie trzeba, lampka, którą gasi się nieco za późno. A jednak właśnie w tym drobiazgu rodzi się to, co świat próbuje potem bezskutecznie opisać wielkimi literami. Kiedyś po południu w oranżerii Lena rozłożyła na stole zielony zeszyt. W pustej ramce na końcu od dawna czekały litery. Nie nagłówek, raczej notatka, którą zostawia się sobie, żeby nie zapomnieć, kim się jest, gdy inni mówią głośniej. Zanim cokolwiek napisała, wzięła ołówek i narysowała dwie małe dłonie, zawinięte w kocyk, oraz dłoń dorosłego, która nie ściska, tylko towarzyszy. Potem pod obrazkiem krótkie zdanie: to my, bez świateł, wystarczy. Tego samego dnia Adrian zaprowadził ją do ogrodu, tam, gdzie trawa rośnie gęściej, a powietrze ma smak miodu. Nie miał pudełeczka. Miał oddech, który przyspieszył jak u kogoś, kto po raz pierwszy mówi prawdę wobec samego siebie. Zostań, poprosił, na swoich zasadach. Nie obiecuję, że wymyślę romantyczne gesty. Obiecuję, że będę co dzień tam, gdzie trzeba, z tym, co mam. I że nigdy więcej nie włożę nas do tabeli. Lena nie odpowiedziała od razu. Posłuchała przez chwilę gwizdu wiatru w gałęziach i bliskiego mruknięcia oranżerii. Zostanę, powiedziała wreszcie, bo chcę, nie dlatego, że muszę. Ktoś mógłby zapytać, gdzie tutaj zemsta, gdzie gorzka sprawiedliwość, która lubi wracać do ludzi, co pomylili drogę. Jest w drobnostkach. W tym, że ci, którzy chcieli scenariusza do sprzedania, dostali w zamian lustro i musieli w nie spojrzeć dłużej niż lubią. W tym, że porządek, którym próbowano przykryć cudze człowieczeństwo, pękł jak szkło, odsłaniając chaos, który był po tamtej stronie. W tym, że ktoś, kto liczył na to, że papier załatwi wszystko, nauczył się składać codzienność inaczej. Milimetrami czułości, które nic nie kosztują, a wymagają wszystkiego. Pewnego wieczoru, kiedy dzieci zasypiały, a za oknem miasto mrugało jak daleka sygnalizacja, Lena zaparzyła herbatę i usiadła z Adrianem na schodach oranżerii. Pachniało rozmarynem. Przez chwilę nic nie mówili. Potem on położył dłoń na jej dłoni.
Wiesz, co najbardziej mnie zmieniło? Spytał w końcu. To, że nie mogę już zamknąć oczu na to, co proste. Kiedy słyszę, jak oddychają, nie jestem niczyim projektem. Jestem ojcem i twoim towarzyszem. Lena uśmiechnęła się tak, jak uśmiecha się ktoś, kto nareszcie wrócił do domu, nawet jeśli idąc, pobrudził buty. Świat nadal próbuje zaglądać przez okno, ale teraz ma przed sobą szyby, w których widać normalne życie. Jeśli coś skrzypi, to podłoga, gdy ktoś chodzi na palcach, żeby nie zbudzić dzieci. Jeśli coś błyszczy, to łyżeczka w kubku. Tyle wystarczy. A kiedy przychodzi na myśl dawna rana, w której cudze ręce przerabiały ich historię na okrągłe zdania, Lena bierze zielony zeszyt i maluje na kartce plamę światła. Nie po to, by udawać, że nic się nie stało, po to, by pamiętać, że człowiek nie jest cudzym nagłówkiem, że ma własny rytm, własną melodię. I że sprawiedliwość bywa cicha, a jednak robi porządek tam, gdzie trzeba, w słowach proszę, dziękuję, przepraszam, w ręce podanej wtedy, gdy najłatwiej byłoby ją cofnąć. Tak mija czas. Nieodmierzany kalendarzem sukcesów, tylko drobnymi zwycięstwami. Kiedy ktoś powie dobranoc i naprawdę to czuje, kiedy ktoś odłoży telefon, bo w czyichś oczach wydarza się właśnie coś ważniejszego. Kiedy ktoś zrozumie, że nie kupi się miłości, ale można się na nią uczciwie zapracować. W tej pracy Adrian okazał się wytrwały, a Lena mądrze wymagająca, bo nie pozwalała zapominać, że wszystko, co warte zachodu, robi się powoli. Kiedyś na spacerze minęli kiosk. Tam, gdzie dawniej krzyczały kolorowe litery, teraz wisiały zwykłe wiadomości o deszczu, o remoncie ulicy, o kimś, kto wygrał gdzieś turniej. Lena przystanęła na moment, popatrzyła, wzruszyła ramionami i poszła dalej. Nie dlatego, że przestało boleć, dlatego, że ból przestał nadawać kierunek. A gdy wrócili do domu, dzieci już spały, a oranżeria pachniała jak ogród tuż po ciepłym deszczu. Lena zamknęła zeszyt i odłożyła go na półkę. W tym odłożeniu było wszystko, czego potrzebowała. Decyzja, że dziś wystarczy to, co jest, że jutro dołoży się do tego nowy oddech, nowa filiżanka herbaty, nowy rysunek małej dłoni, która trzyma dużą. I że to jest ich zwycięstwo nad światem, który lubi wymyślać historię za innych. Tak właśnie kończy się opowieść, która zaczynała się twardym papierem i umową, a kończy miękkim kocem i słowami, które składają się w cichy ślub: będziemy. Nie idealni, wystarczający dla siebie. I tego już nikt im nie odbierze. Skoro wytrwałeś do końca, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Do następnego.